No i oczywiście standardowo otrzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. Do waszego egzaminu ósmoklasisty zostało 17 dni, a dzisiaj mam dla was mus hiper mega zadanie, jedno z tych, których wiem, że bardzo lubicie, czyli zadanie na wiek, na równanie z x-em. Także zapraszam.
A po co mi ta matma?
No i oczywiście standardowo otrzymajcie odpowiedzi do zadań z tamtej pracy domowej. A jeżeli szukasz jeszcze jakiegoś kursu na egzamin ósmoklasisty z matematyki, to na stronie owler.pl znajdziecie kursy zarówno z polskiego, jak i z angielskiego, jak i z matematyki, który sam prowadzę swoją drogą. Jeśli chodzi o polski, to znajdziecie tam na przykład opracowane streszczenia wszystkich lektur, jakie was obowiązują w tym roku na E8, a no 19 dni, no to trochę mało, żeby wszystkie lektury przeczytać na przykład. Dowiecie się również, jak napisać rozprawkę, czy też wypracowanie na maksymalną liczbę punktów na polski. Na kursie z angielskiego dostaniecie wszystkie przydatne słówka właśnie, jakie się mogą przydać na waszym egzaminie. Macie tam również omówione wszystkie czasy, jak i również gotowce i schematy, jak na przykład napisać e-mail po angielsku. Natomiast jeśli chodzi o matematykę, no to oczywiście wszystkie działy po kolei są omówione, raz z różnymi trikami, jak czasami sobie trochę czasu zaoszczędzić. Wszystkie kursy są zgodne z wymaganiami na ten rok, jeśli chodzi o egzamin ósmoklasisty, także serdecznie polecam. Dla wszystkich widzów tego kanału na kod A po co mi ta matma macie minus 50 zł na albo jeden kurs, albo cały pakiet trzech przedmiotów. Linki macie jak coś w opisie. A jeżeli byście chcieli wspomóc algorytm YouTube'a, napiszcie hashtag w komentarzu maraton 8 2024. Dajcie znać, czy chcielibyście jakiegoś live'a pod egzamin ósmoklasisty niedługo. 5 lat temu ojciec był 4 razy starszy od syna, a za 15 lat razem będą mieli 80 lat. Ile lat ma obecnie syn i ojciec? No dobra, słuchajcie, zadanie na wiek to proponuję zawsze za pomocą tabelki zrobić. Czyli jak tą tabelkę robimy? Czyli tak, w wierszach robimy sobie zawsze osoby, czyli zrobimy sobie w ten sposób. O, czyli tutaj zrobimy sobie ojca, tu będzie ojciec, a tu będzie nasz syn. Cyk. No i teraz tak, w kolumnach robimy sobie miejsca w czasie, tak? Czyli co my tu mamy? Mamy 5 lat temu, mamy za 15 lat temu, no i zawsze trzeba też dorzucić, co się dzieje teraz, czy innymi słowy obecnie. Czyli będą 3 miejsca w czasie, więc 3 kolumny trzeba by tu zrobić. No podpiszmy sobie, czyli no 5 lat temu to inaczej minus 5 lat, można powiedzieć. Będzie teraz. No i potem mamy za 15 lat. Za 15 lat to będzie plus 15 lat. No i teraz jak to działa? No tutaj trzeba sobie gdzieś wrzucić niewiadomą. Ja proponuję to, co jest nam najłatwiej zapisać, żeby tu nie używać dwóch niewiadomych. Można by to dwiema niewiadomymi zrobić, natomiast zrobimy jedną. Bo teraz tak, wiemy, że 5 lat temu ojciec był 4 razy starszy od syna, czyli jeżeli bym za x-a wrzucił, jeżeli za syna bym wrzucił x 5 lat temu, no to jeżeli 5 lat temu ojciec był 4 razy starszy, no to wiek ojca to będzie 4x po prostu, nie? I okej, teraz się trzymamy tego, że 5 lat temu oni mieli tyle. To teraz pytanie, skoro syn 5 lat temu miał x, to teraz, czyli po 5 latach, ile będzie miał? No o 5 lat więcej, czyli o x będzie x plus 5. A ojciec? Ojciec podobnie, miał 4x, no to 5 lat temu, no to teraz będzie miał o 5 lat więcej, czyli 4x plus 5. Dobra, no i lecimy dalej.
No to teraz tak, jeżeli teraz syn ma x plus 5, tak, to za kolejne 15 lat trzeba mu dodać 15 lat. Czyli to będzie x plus 5, bo było, plus jeszcze 15, czyli to będzie x plus 20 tak naprawdę, nie? I podobnie zrobimy z ojcem. Miał 4x plus 5, za 15 lat będzie miał jeszcze plus 15, czyli będzie 4x plus 20. O! I to jest najważniejsza rzecz w tych zadaniach, żeby to sobie ułożyć w tabelce. I teraz co my jeszcze tu wiemy? Wiemy jedną rzecz. Wiemy, że za 15 lat to będą mieli razem 80, czyli wiemy, że ten wiek plus ten, tak, w tym miejscu w czasie, jak dodamy te lata do siebie, czyli 4x plus 20 plus x plus 20, to musimy dostać 80 lat. I mamy równanie. Voila! Wystarczy teraz to policzyć. 4x plus x to będzie 5x, 20 plus 20 to będzie plus 40, równa się 80. No dobra, czyli 40 na drugą stronę, no to przerzucamy, to zmieniamy znak, czyli będzie 80 minus 40, czyli nasze 5x będzie równe po prostu 40, dzielimy sobie na 5, czyli nasz x będzie równy 8. No dobra, i teraz pytanie, ile lat ma obecnie ojciec i syn? No to tak, syn obecnie to ma x plus 5. No tu mamy to napisane. No czyli x nam wyszedł 8, czyli będzie 8 plus 5, no to będzie 13 lat. Ok, no i jeszcze ojciec w takim razie obecnie to jest 4x plus 5, czyli 4 razy nasze 8 plus 5. No 4 razy 8 to jest 32, plus 5 to będzie 37 lat. I mamy odpowiedź, czyli syn obecnie 13, a ojciec obecnie 37. Takie zadanie na wiek. Dajcie znać w komentarzu, jaki poziom trudności w skali 1 do 10 oraz jeżeli byście chcieli live'a w najbliższym czasie pod egzamin ósmoklasisty, napiszcie hashtag w komentarzu live E8 2024. Jeżeli będzie powyżej 50 takich komentarzy, to pojawi się na pewno, a tak to zobaczymy. Pamiętajcie, że na kod a po co mi ta matma macie zniżkę minus 50 zł na wszystkie kursy lub pakiet na stronie owler.pl. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?
A tu macie też podobne zadanie na wiek.